Siemano w kolejnym dniu. Słońce nas tutaj przywitało. Tam mamy widok. Wczoraj się działo na trasie, no szkoda, że nie nagrywałem, ale byliśmy 2 dni niepodłączeni do prądu i się rozładowały wszystkie baterie. Pierwszą przygodę mieliśmy, że pojechaliśmy gdzieś wysoko w góry i było ograniczenie co do wysokości. Było można przejechać samochodem do 3 metrów, mamy 3,15 i trzeba było zawrócić i godzina w plecy. Później na autostradzie wypadek, w korku godzina, kolejna stracona.
Patrz na to, maszyna.
Także przyjechaliśmy tutaj dosyć późno i to też był chyba czwarty kemping. I dopiero właśnie na czwartym kempingu okazało się, że możemy sobie tak stanąć jak teraz przy krawężniku.
Idziemy do sklepu.
Do prądu mogliśmy się podłączyć, więc spoko. Fajnie sanitariaty czyste, a nad jeziorko mamy tutaj. Wychodzimy sobie poza bramę i jest jeziorko. Takim podziemnym przejściem, ale to wam pokażę za chwilę, bo idziemy teraz po jakieś bułeczki, bo tutaj się spóźniłem trochę i już bułeczek nie ma w sklepie. Tylko były croissanty. Dobra. To idziemy do sklepu. Idziemy szukać sklepu. No. I tutaj jest wyjście i jest jezioro. Poczekaj. I teraz... I teraz sobie tutaj schodzimy. Przechodzimy przez tunel.
Idziemy gdzieś.
Idziemy, idziemy. I jak przejdziemy przez tunel. Hello. I się ukazuje nam taka malutka plaża. I taki widok.
Można szukać skarby.
I można szukać skarbów. Dobra, a my idziemy do sklepu.
I tak sobie idziemy, idziemy i tutaj dochodzimy do miasteczka włoskiego. Tutaj mamy bananowce. Tosia rzuca kamieniami do jeziora.
Patrz, jaki brzydki kamień.
No dawaj tutaj.
Brzydki kamień.
No. I taka zabawa.
Ej, prawie na kamienia.
Mhm. Piękny widok. No kurde. Tak jak byliśmy nad Balatonem w zeszłym roku, zrobiło na mnie wrażenie, to jest kosmos. Zakupki zrobione w pobliskim Szparku. Kurde, całkiem fajnie zaopatrzony. Fajny jest włoski język. Arrivederci, buongiorno. <laughs> Całkiem fajnie. I blisko mamy do tego sklepu, bo dosłownie 5 minut. Później przyjdziemy tu po jakieś włoskie winko. Na wieczór. Tu jakieś pierdoły. Dobra. Idziemy teraz zjeść śniadanie. <clears throat> Teraz muszę uważać na Antoninkę. Dobra, idziemy. Tosia, i co teraz? Nice. A my teraz musimy iść chyba tutaj dołem. Nie wiem, czy tam drugą stroną też można dojść. Szliśmy tędy, więc tędy wracamy. Troszkę dzisiaj wieje, ale jest już słońce świeci. Podobno ma być 26 stopni, czyli tak fajnie, nie za gorąco. I później idziemy nad wodę.
Mi się wydaje, że nie tutaj idziemy.
Właśnie pomyliliśmy przejścia. No, musimy iść troszkę dalej. Ale ja nie widzę tego przejścia naszego. Dobra, tam jest za tymi kwiatami. To już się robi gorąco, ja jestem w bluzie. I już jest mega ciepło.
Fantastyczne widoki. <laughs> Dobra, i tu jest nasze wejście, ale tam też byśmy doszli, wiesz, tylko byśmy musieli przejść tam przez jakieś parcele. A tak prosto do kampera. Tunel. Już te cykady.
Ej, łapki, a my źle szliśmy.
Mhm.
No to nie było takiego stołka, prawda?
Nie.
Ciekawe, jak ten pies
Tak to wygląda. Kemping naprawdę fajny. Takie czyste sanitariaty. Kabiny prysznicowe. No wszystko jest spoko. Siemano. Stół zastawiony. Tak wygląda nasze miejsce. Szkoda, że tak tutaj przy tym, ale nie jest źle. Ważne, że jest trawka.
Nie marudzimy, nie?
Nie marudzimy. Ważne, że jest trawka, widok na jezioro. Proszę bardzo. To zajadamy, a potem idziemy zwiedzać okolice.
Mamo? Ej, mamo!
Chociaż nie wiem, czy to jest <laughs> coś tu do zwiedzania.
Dobrze, że nie dla stuka było, prawda?
Chyba tylko kościółek.
A kogo to stół? Nasz?
Do później. Na urlopie nie można zapomnieć o aktywności fizycznej. Dzisiaj robimy plecki. Chyba plecki albo poślady, nie wiem. Pomoże mi w tym Antonina. Robimy!
Zobacz, ćwiczyć nogi.
Dalsza seria poza kamerami.
Ćwiczyć nogi. Tato, patrz, ćwiczę nogi.
No.
Teraz ja, puść. Teraz ja.
Jurku, jakieś coś chcesz powiedzieć do kamery?
Gdzie tu? Hejka, tulenka.
Tak w ogóle to jesteśmy w miejscowości Brenzone. Ania chyba sprawdza menu. Brenzone. Byliśmy na porannych lodach. Stracciatella, czekolada, truskawka.
To skawka.
Lody smaczne. Idziemy do kampera. Nastąpiła taka zmiana. Zmieniliśmy miejscóweczkę. Staliśmy tam. Teraz stoi tam chyba kolejny kamper. Nie wiem, czy czeka na wjazd. A my zjechaliśmy trochę niżej. No i mamy taką fajną parcelkę pod drzewami. No w sensie to akurat, <laughs> gdzie mamy krzesła, nie ma drzew. Ale mamy markizę, więc cień jest. No i fajnie, trawka. Tak kameralnie. A teraz idziemy pochillować sobie nad jeziorko. Ręczniczek jest, zaraz zobaczę, jaka woda. Wczoraj była fajna, dzisiaj będzie jeszcze lepsza. Także idziemy. A nie, tu ktoś przyczepą wyjeżdża właśnie. A my się zastanawiamy, bo mieliśmy zostać tu na jedną noc. Na dwie noce. A zastanawiamy się, czy nie zostać na trzy noce i sobie odpuścić tam miejsce, które mieliśmy w planach. No bo to jest fajnie, a trochę to jest takie męczące, żeby być z jednej strony męczące, a z drugiej strony też spoko, żeby 2 dni sobie tu zobaczyć jedno miejsce i potem się przemieścić w kolejne. No ale to zobaczymy wieczorem, jak tam dogadamy sobie temat. O, tu jak zwykle przez murek. Ja myślałem, że się schylam, a to jest dosyć wysoko. I jesteśmy już nad jeziorkiem. Tu ludzie się opalają. I my chyba tu się rozbijemy sobie. Z kościoła słychać dzwony. Trochę wieje. Jak woda? Zimna podobno. Godzina 19:30, ostatnie godziny na tym kempingu. Jeszcze dmuchamy koła. Idziemy nad jeziorko <clears throat> się kąpać. Nie ja, ale tam Julek z Tosią i Wika chyba też zamierzają popływać.
Nie, mama.
Nie wiem, mama już poszła?
Ja
Także jutro rano o godzinie 7 planujemy wyjechać do Cinque. Coś tam. <laughs> Sprawdzę.
Okej.
Sprawdzę to, co za miejscowość.
Okay. Dla mnie tak.
Cinque Terre. Nie wiem. Podobno no mega, mega miasteczko. Cinque Terre. Podobno też ciężko z miejscami na kempingu. Mam 3 kempingi na, że tak powiem, zaznaczone. Jeżeli będzie miejsce, to się zatrzymujemy, a jeżeli nie będzie miejsca, to jedziemy do Pizy. No. W Pizie mamy 3 miejsca zaznaczone. Jak nie będzie tam miejsca, to wracamy chyba do domu. No chodź.
Tato,
No nie wiem, przed chwilą 9%, już mam 10.
Także najpierw Cinque Terre, 3 kempingi. Jak nie będzie miejsca, to Piza. Tam też 3 kempingi, a
A jak nie, to będziemy spali na parkingu.
na parkingu.
Nie.
A nie, to wracamy wtedy. Kierunek Polska i ciśniemy. I w Austrii się gdzieś zatrzymamy pewnie. W ogóle kemping, powiem wam, jak jesteście zainteresowani przyjazdem nad Gardę, piszcie śmiało, dam wam namiar na ten kemping, bo jest mega. No blisko jeziora, dosłownie 30 sekund, blisko sklep, Spar, samo pole kempingowe. No wygląda mega, mega czyste sanitariaty, parcele zadbane, trawa skoszona, podłączenie do prądu, woda, cisza i w ogóle fajny klimat. Wczoraj tutaj sobie z Niemiec za mną tutaj rozstawili stoliki chyba z 20 osób. Otworzyli winko i sobie siedzieli wieczorem i popijali. No klimat. No pierwszy raz coś takiego widziałem. Naprawdę fajnie. A idziemy teraz na plażę sobie troszkę dalej, w sensie 100 metrów dalej. I zobaczymy, jaka tam będzie woda. <laughs> No i poszliśmy ze 100 metrów dalej. Tutaj jest fajna taka plażyczka. Nie za... No taka dosyć spora jak tutaj na tą część jeziora. Ale tutaj jezioro w ogóle jest dosyć głębokie. Jest no mega, mega duży spadek. Spadek. No nachylenie takie, że momentalnie się robi głębokie. Nie tak jak nad Gardą, że szło się 20 metrów do wody i miało się ją po pas, a tutaj jest parę kroków i... Dobra, dzieciaki wchodzą i sprawdzimy, jaka jest woda.
Zimna?
Test wody.
Zimniawka.
Tato?
Weź do kieszeni, bo to jest mój emeryt.
I emeraldy mamy.
Założę sobie okulary.
Dobra, nurek przygotowany. Jak Julas, ciepła woda?
Nie wiem, tata.
Taka chyba zimna, a teraz będzie nurkowanie. <laughs> Szukanie skarbów pod wodą. Great. Jeszcze chwilkę posiedzimy i idziemy pakować rzeczy, żeby jutro rano bez stresu wyjechać.
Na pewno masz statku?
Tata. Chyba, prawda? I też nam tą.
Ostatni dzień nad Gardą, więc wlatuję po małym lampeczce włoskiego wina.
Chyba kubeczeczce.
Kubeczku plastikowym, no. I do grillowanej kiełby. Także lampeczka, wineczka i jutro rano o 7 start. I będzie relacja z jutrzejszego dnia na kanale za 2 miesiące. <laughs> Jak dobijecie 50 łapek w górę. Elo. Siemano, kolejny dzień, godzina 8. W planach był, że o tej godzinie powinniśmy być godzinę w drodze. Chcieliśmy o 7 wyjechać. Ale teraz nastąpiła zmiana w planów, bo nie jedziemy do Pizy, tylko jedziemy nad Balatonfüred. Tam byliśmy rok temu, było całkiem spoko. Też mieliśmy taką średnią pogodę wtedy. No, a jedziemy z tego względu, żeby nie jechać, nie wracać do domu 24 godziny non stop, bo tak tylko byśmy przez 3 dni jechali, spali, jechali, spali i nie chciałem męczyć dzieciaków podróżą i jedziemy sobie już nad Balaton. 8 godzin pokazuje nawigacja, więc pewnie jest 10. A potem stamtąd 10 do Polski na luzie. Nad Balatonem sobie posiedzimy z 4 albo z 5 dni. Jeden region, Tihany, tam chcemy zobaczyć, bo byliśmy rok temu, to właśnie ten Tihany jakimś cudem ominęliśmy, a tam jest podobno region słynący z lawendy. A teraz idę do sklepu i jemy śniadanie i jedziemy. A jeszcze wam pokażę, jak tu wyglądają sanitariaty tak w ogóle, bo tego wam nie pokazywałem. Idziemy. No tak, skręcamy w prawo. W ogóle sanitariaty nie są wydzielone dla kobiet i dla mężczyzn, są wszystkie razem.
I tak to wygląda. Dwa budyneczki, kibelki, mega czysto, prysznice. A tu jest miejsce, gdzie można umyć zęby i pralnia, ale już nie będę pokazywać, nagrywać, bo ktoś tam właśnie myje zęby sobie. No. U góry są parcele też. Naprawdę fajnie. A teraz idziemy do sklepu. No a jeszcze wam opowiem o tym, jaka wczoraj była sytuacja. Podobno z 10 km od nas podobno było takie gradobicie, że powybijało ludziom szyby w samochodach. W kamperach podobno te górne okienka, te szyberdachy też wybijało. O takim idę przejściem, tunelem. Słychać fale. Grad był w wielkości niby piłeczek tenisowych, więc nas to minęło. A wczoraj właśnie coś się zastanawialiśmy, co takie jest jakieś dudnienie. Nie wiem, czy to może była ta burza. O kurde, to by była przygoda, bo byśmy, no nie wiem, jakby coś tam się z szybami stało, co byśmy zrobili. Szok. A tu od rana sobie ludzie spacerują. No. Dobra, lecę po te bułki i mam nadzieję, że za godzinę, chociaż wątpię, żeby za godzinę wyjedziemy. Ale fale jak nad morzem. <laughs>
To było te...
Godzina 9:40 i startujemy. Wszyscy gotowi, ładna pogoda. Zobaczymy, jak tam będzie droga nad Balaton. Także odpalamy
O, to była bajka.
silniki
Nowa.
i lecimy. Jo.
Na przykład.
Mała przerwa o godzinie 16:45.
Nie, Dziusiek, proszę.
Kurde, jedzie się źle. Thank you, dostałem właśnie kwiatka.
I patrzcie.
O, wpadł mi do nosa.
Patrzcie, co zrobiłem.
<laughs>
Patrzcie, co zrobiłem.
I taki Julek namalował takiego otoż motyla. Teraz idziemy na Maczka.
Teraz ja coś wam pokażę.
Jechało się źle, znowu korki. No i Tosia.
I tu u góry coś jest.
Dobra, już. No tak, no jest wszystko. Korki straszne. I myślałem, że to szybciej pójdzie. No dobra, idziemy zjeść i potem raport będzie dalej. Gdzie dojedziemy, to nie wiem. Teraz to już na pewno nie dojedziemy na Węgry, do tego Balatonfüred i pewnie się zatrzymamy gdzieś wcześniej, żeby przespać się. Także raport później. Yo. Godzina 22. Niestety nie udało nam się dojechać. Ten kemping, na który jechaliśmy, okazał się chyba lipą. <laughs> I
Ogólnie dobrze, że sprawdziliśmy sobie, zaktualizowaliśmy informacje na Google'ach, bo się okazało, że plaża, która była w ubiegłym roku, 2 lata temu, to już jej nie ma.
no, dwa lata temu.
Były zjeżdżalnie, już jej nie ma.
A na tej plaży nam najbardziej zależało, bo było mega płytko i fajne miejsce dla dzieciaków.
No właśnie.
I jutro szukamy, no dzisiaj jeszcze pewnie będziemy szukać jakiegoś kempingu z plażą, a teraz coś robimy do picia, jakąś herbatkę i szukamy kempingu na jutro, a potem spać.
Mamo, odłożysz tam na półkę to te kredki.
Także następny film będzie pewnie jutro już z kempingu.
No Julek, kończ rysować.
Także do jutra. Yo!
Julek.